Pewnego razu Jezus przechodził w szabat wśród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli Mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A on im odpowiedział: czyż nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Jezus zachwyca swoim człowieczeństwem. Jezus jest człowiekiem dla ludzi. Jeśli są głodni, to ich karmi. Jeśli potrzebuje Jego pomocy, On im służy. Jeśli widzi zmęczonych uczniów, mówi: odpocznijcie nieco. Jest przede wszystkim człowiekiem. Prawdziwe chrześcijaństwo można zbudować na dobrym człowieczeństwie. Najpierw powinniśmy być ludźmi, a później chrześcijanami. Najpierw kochać człowieka, a później przestrzegać przepisów prawa. Jeśli w czasie modlitwy przyjdzie do mnie człowiek potrzebujący, który w tej chwili potrzebuje mojej pomocy, trzeba zostawić modlitwę, pomóc temu człowiekowi. Najpierw człowiek, najpierw miłość do człowieka, a później przepisy prawa, które też są ważne. Ofiary, które składamy Bogu, są bardzo ważne, ale nie mogą być wyżej dobra człowieka. Musimy być ludźmi. Jezus pokazuje swoją ludzką twarz. Jest człowiekiem i my też w naszych relacjach, w naszym zwracaniu się do drugiego człowieka, w naszych słowach, tym jak się zachowujemy wobec innych ludzi, mamy być przede wszystkim człowiekiem, a potem na tym budujemy dobre, piękne chrześcijaństwo. Spróbujmy dziś być przede wszystkim ludźmi z naszymi ludzkimi, człowieczymi reakcjami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.